Witam ponownie na naszym kanale. Nazywam się Adam Tomasik, pracuję w dziale wsparcia technicznego w firmie Intercomp kropka p l. Dzisiaj zajmę się omówieniem nowej serii kontrolerów dostępu od Hikvision, serii K jeden T osiemset pięć, na przykładzie modelu K jeden T osiemset pięć M B W X. Seria kontrolerów K jeden T osiemset pięć to seria urządzeń, które cechują się konkretnymi funkcjonalnościami, jeżeli chodzi o możliwości korzystania z przejścia. Podstawowe urządzenie ma oczywiście wbudowany przekaźnik i jest komunikowane z siecią lokalną poprzez LAN. Kolejna wersja urządzenia to urządzenie, które ma Wi-Fi, komunikuje się z siecią lokalną poprzez Wi-Fi. Co ciekawe, po podłączeniu do zasilania urządzenie działa w trybie hotspot, możemy się z nim połączyć, wpisując jako hasło numer seryjny i w tym przypadku możemy aktywować urządzenie praktycznie bez laptopa, tylko ze smartfona. Możemy również przy pomocy tego sposobu dodać użytkowników. Kolejna opcja korzystania z przejścia przy pomocy tego urządzenia to wbudowany moduł Bluetooth, z tym, że ten działa w oparciu o HikCentral i dodatkowy moduł kontroli przejścia. I tak na dobrą sprawę ostatnia, taka już najwyższa wersja urządzenia to wersja z czytnikiem linii papilarnych. W tym przypadku urządzenie jako dodatkowe, dodatkowe informacje o użytkowniku, tak, czyli oprócz karty czy też pinu mamy również właśnie tutaj linie papilarne. Oczywiście no standardowo jest klawiatura, tak, mechaniczna klawiatura, za pomocą której wpisujemy PIN do przejścia. Jeżeli chodzi o funkcjonalności, możemy je poustawiać w ten sposób, żeby użytkownik przechodził sobie czy korzystał z przejścia w momencie, jak się zbliży z telefonem z włączonym Bluetooth, ale to tak jak wspomniałem w przypadku HikCentrala. Standardowo możemy wpisać PIN, PIN bądź też przyłożyć kartę, tak? Możemy też zrobić na zasadzie, żeby użytkownik podał PIN i przyłożył kartę lub dodatkowo właśnie uwierzytelnił się palcem właśnie, tak więc sposobów tutaj na korzystanie z przejścia jest kilka. Kolejną ciekawostką jest to, że urządzenie jest również niezależne pod względem korzystania z aplikacji mobilnej HikConnect. K jeden T osiemset pięć obsługuje HikConnecta, tak więc jeżeli dostarczymy internet do urządzenia, możemy zarządzać tym kontrolerem, tym przejściem danym zdalnie, czyli odblokowywać drzwi, możemy też ustawić je na otwarte wedle harmonogramu, czy też zamknięte wedle harmonogramu. Możemy otrzymywać powiadomienia, tak więc pełna, pełna dowolność, jeżeli chodzi o konfigurację i pełna niezależność tak w zasadzie, no bo nie potrzebujemy tutaj żadnego kontrolera przejść. Do tego czytnika, nazwijmy to, wszystko co potrzebne mamy w jednym urządzeniu. Nie przedłużając, przechodzimy zatem do konfiguracji urządzenia. Urządzenie skonfigurujemy poprzez wbudowany moduł Wi-Fi. Tak jak wspomniałem wcześniej, zapniemy się do urządzenia, aktywujemy je, przerzucimy je do sieci lokalnej, do bezprzewodowej sieci lokalnej.
Uzyskamy sobie dostęp do Hik-Connecta i zobaczymy, jak urządzenie działa zdalnie. Będziemy w stanie również skonfigurować użytkownika przy pomocy aplikacji mobilnej, czy też interfejsu webowego, który oferuje urządzenie. Tak więc przejdziemy sobie krok po kroku wszystko to, co urządzenie jest w stanie nam zaoferować. Jest to wersja M B W X, czyli z wbudowanym modułem Wi-Fi. Na dostępnych, na liście dostępnych sieci z poziomu smartfona powinniśmy mieć dostępną sieć, która będzie się nazywała tak jak tutaj A P, podkreślnik i numer seryjny urządzenia. Łączymy się do tej sieci, hasło oczywiście to jest numer seryjny, czyli w zasadzie przepisujemy sobie fragment S S I D. Klikamy połącz, czekamy chwilkę. Mamy informację o zalogowaniu się do sieci. I teraz cały ten proces, który będziemy robili od momentu podłączenia się do tej sieci, w zasadzie może się różnić nieco od, w zależności od smartfona, tak na dobrą sprawę, od systemu operacyjnego, od przeglądarki, od nakładki. Tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o to urządzenie. Generalnie rzecz biorąc, panel, który teraz nam się wyświetlił w przeglądarce, oczywiście jest to panel do aktywacji urządzenia. Interfejs, na którym będziemy bazowali, jest to interfejs w nowej już wersji, tak więc jest on dostępny też w systemach alarmowych czy w nowych wersjach oprogramowania do kamer I P i rejestratorów. Klikamy sobie przycisk aktywuj, no i musimy przejść krótki taki formularz, że tak powiem, gdzie podajemy odpowiedzi na hasła bezpieczeństwa. Oczywiście jest to jak najbardziej zalecane i tego nie powinniśmy robić tak jak ja tutaj teraz na szybko i nierzetelnie, ale generalnie rzecz biorąc, no, na cele testowe zrobimy to w miarę szybko. OK. Wpisujemy sobie adres. Wrzuca nam, że format jest zły. Wpisujemy raz jeszcze. Już tym razem normalnie z palca. Mhm. OK. Klikamy Next. Mamy jakąś informację o błędzie związanym z, no można powiedzieć, interfejsem urządzenia i teoretycznie nie jesteśmy w stanie przejść dalej. Ten błąd można łatwo pominąć. pominąć. Przechodzimy sobie do ustawień sieci Wi-Fi. Przechodzimy sobie do informacji na zasadzie, żeby sobie odczytać, jaki adres I P dostaliśmy w skrócie. Widzimy, że mamy jeden dziewięć dwa jeden sześć osiem osiem kropka dwadzieścia, czyli możemy założyć, że nasze urządzenie jest na adresie z tej podsieci z końcówką jeden, czyli wchodzimy sobie pod ten konkretny adres. W zasadzie jest to, można powiedzieć, no nic innego jak takiego swojego rodzaju odświeżenie interfejsu, z tym, że tym razem wchodzimy na ten interfejs już po adresie I P, jakby w cudzysłowie z sieci lokalnej urządzenia. No i mamy już panel do logowania, czyli w skrócie urządzenie udało się aktywować. Login jest oczywiście admin, hasło to, które podaliśmy w momencie aktywacji.
No i mamy panel, z którego możemy tak na szybko wykonywać różne operacje, na przykład otworzyć zameczek, tak jak teraz, zamknąć go. Dalej możemy sobie zarządzać osobami, czy też użytkownikami. Jeżeli chcemy sobie kogoś dodać, wybieramy sobie Person Management, klikamy sobie plusik. No i podobnie jak zawsze wypełniamy krótki formularz. Pierwsze oczywiście, pierwsza informacja to jest I D danej osoby, danego konta, później jakieś tam imię wrzucamy, tak? Jeżeli chodzi o dalsze operacje, możemy wyłączyć, że tak powiem, ciągłego użytkownika. W tym momencie włącza się taki tryb tymczasowy. Użytkownik jest ważny przez jakiś określony czas. Możemy wybrać mu rolę. W tym momencie dodając go tak na szybko, możemy też dodać kartę. I w tym przypadku możemy wpisać numer karty, czy też breloka. Możemy też skorzystać z czytnika. Klikamy Read. Przykładamy sobie brelok. Mamy informację, że karta została odczytana. Klikamy OK. Sejwujemy. Oczywiście w ramach danego użytkownika możemy takich pięć kart dodać. Jeżeli chcemy nadać PIN, musimy zmienić typ PIN-u z domyślnego na PIN nadawany przez urządzenie. Klikamy Save, mamy informację, że saved, tak, czyli zapisano i już w tym miejscu widzimy, jakiś tam PIN nam się wygenerował, ale na cele testowe zmienimy go sobie na po prostu jeden, dwa, trzy, cztery. Save'ujemy. No i użytkownik jest już aktywny, czyli jak przełożymy sobie brelok, możemy wejść i tak samo jak wpiszemy sobie PIN, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, hash, też możemy sobie wejść. E, idąc dalej, to co możemy tutaj zrobić, jeżeli chodzi o zarządzanie na przykład wejściem już samym, no to oczywiście podstawowe informacje typu jaki to jest terminal, czy to jest główny terminal, czy nie. Jeżeli chcemy sobie zmienić tryb autentykacji, w tym momencie mamy karta lub hasło. Możemy sobie wybrać jeszcze kilka innych opcji. Oczywiście jest dostępny też finger, fingerprint, jest to opcja dostępna dla, dla czytników z również wbudowanym czytnikiem linii papilarnych. Oczywiście interfejs jest uniwersalny, ale możemy sobie zmienić na przykład ten sposób uwierzytelniania na karta i hasło i to będzie oznaczało tyle, że użytkownik musi podać te dwie rzeczy, żeby wejść. Czyli przykładamy sobie najpierw kartę. Czytnik teraz czeka, mrugając sobie zieloną diodą na wpisanie pinu. No, nie udało się, jeszcze raz. Przykładamy kartę. Czytnik znowu mruga. jeden, dwa, trzy, cztery, hash. I dopiero teraz nas, nas e, wpuściło, że tak powiem. E, tak więc tyle, jeżeli chodzi o zarządzanie z poziomu urządzenia. Oczywiście z poziomu e, smartfona. W tym przypadku jeszcze możemy sobie też zmienić funkcje związane z tym przekaźnikiem wbudowanym, e, ile sekund ma trzymać, jaki to jest typ i tak dalej. E, idąc dalej znowu, zakładka niżej Network Status, z tego miejsca możemy sobie na przykład dodać urządzenie do HikConnecta, jeżeli mielibyśmy już je w sieci z dostępem do internetu, czy właśnie przypisać do sieci Wi-Fi, lokalnej sieci Wi-Fi, z której będzie dostęp do internetu i to też właśnie zrobimy przy okazji. Tak więc włączamy sobie Wi-Fi.
Czekamy chwilę, urządzenie powinno nam za momencik wylistować, mm, wylistować dostępne w pobliżu sieci Wi-Fi. No i mamy krótką listę sieci, tak? Wybieramy sobie sieć, do której chcemy się zalogować. OK, klikamy OK. Czekamy chwilę. Mamy saved, informację, że zasejwowano. Tak więc na ten moment mamy urządzenie dodane do lokalnej sieci Wi-Fi, z której będziemy mieli dostęp do internetu i możemy za momencik przejść na laptopa, z którego będziemy wykonywali resztę konfiguracji, jeżeli chodzi o dołączenie do Hik-Connecta. Później sobie dodamy, ponownie wrócimy na telefon, dodamy sobie kontroler do aplikacji, tak więc przechodzimy dalej. Ok, przechodzimy na laptopa. Laptop oczywiście jest podłączony również do tej samej sieci Wi-Fi, do której mamy dodany kontroler. I w tym momencie, korzystając z oprogramowania S A D P, jesteśmy w stanie wyszukać nasze urządzenie na liście. Widzimy oczywiście, tak jak to z reguły przy tych urządzeniach bywa, e, czyli symbol, oczywiście adres I P, mm, wersja softu i port. I tutaj jest ciekawa, ciekawa sprawa, bo nie widzimy portu aplikacji. Nie ma tego portu osiem tysięcy, który z reguły się pojawia przy urządzeniach Hika, co przekłada się na to, że chcąc dodać urządzenie na przykład do I V M S-a, czy do aplikacji Batch Config Tool, czyli do aplikacji, która de facto no, korzysta z portu komunikacyjnego, nie admin, tylko K jeden T sobie wpiszemy, do aplikacji, która korzysta z portu komunikacyjnego, nie, nie będziemy w stanie w żaden sposób tego urządzenia dodać. To za momencik pokażemy. jeden sześć osiem sześć sześć i podejrzymy sobie jeszcze raz hosta, nie antywirus host, sto cztery. Dobra, kropka sto cztery, admin hasło, czyli A B C D jeden dwa trzy cztery. No i co? I urządzenie wrzuciliśmy sobie do I V M S-a i tak na dobrą sprawę ani nie wyrzuca, on o teraz wyrzucił, że urządzenie jest offline, nie ma z nim komunikacji, a tak na dobrą sprawę no jesteśmy przekonani, że wszystkie informacje podaliśmy poprawnie. I teraz, aby umożliwić sobie zarządzanie z I V M S-a, trzeba wykonać jedną ważną rzecz, e, mianowicie przechodzimy sobie na adres I P urządzenia, czyli logujemy się do interfejsu webowego. Ten wymaga H T T P S, a tak więc przechodzimy sobie dalej, potwierdzając ryzyko w cudzysłowie. No i mamy interfejs tutaj już jest w języku polskim. Przechodzimy sobie do logowania, logujemy się na urządzenie. I teraz za momencik omówimy sobie ten interfejs, ale tak na szybko, żeby móc sobie dodać urządzenie do I V M S-a. Przechodzimy sobie do ustawień, do zakładki sieć, do zakładki usługa sieciowa i tutaj mamy coś takiego jak nasłuchiwanie, nasłuchiwanie H T T P. Nie mamy portu, wpisujemy sobie port przykładowo na osiemdziesiąty.
Klikamy zapisz i teraz w I V M S-ie robimy drobny myk, podmieniamy sobie tutaj port na osiemdziesiąt, klikamy edit i urządzenie za momencik, o właśnie, teraz skoczyło nam jako online, czyli w tym momencie możemy zarządzać tym urządzeniem z poziomu I V M S-a. Jest to dość, e, o tyle fajna i ważna opcja, że przykładowo korzystając z zakładki Person możemy sobie pobrać, y, naszych użytkowników z urządzenia. Zaraz zobaczymy, czy to nam zadziała. Tak, pobrało nam użytkownika, informację o nim, kartę, możemy go sobie wyedytować. Jest to fajna opcja w momencie, gdy chcemy sobie edytować, ym, naszą listę użytkowników, niekoniecznie z aplikacji mobilnej czy z telefonu, niekoniecznie z interfejsu webowego. Y, łatwiej jest nam to zrobić z I V M S-a, tak? Możemy sobie to zrobić w tym miejscu, po, po prostu pobieramy użytkownika, edytujemy co chcemy i wysyłamy konfigurację z powrotem na, y, sam kontroler. Ale wracając do interfejsu webowego, mm, tak jak wspomniałem, jest to nowy interfejs, wygląda praktycznie tak jak interfejs, y, nowej stacji wideodomofonowej, o której mówiliśmy w ostatnim, e, filmie, albo nowy interfejs na przykład, e, centrali alarmowej, ten wygląda również tak samo. No i na początku widzimy prosty dashboard na zasadzie, mm, jakichś tam logów, tak? Nazwijmy to informacje o osobach dodanych do urządzenia. Na ten moment mamy jedną osobę. Zarządzanie osobami, czyli zakładka, któ-, w której możemy sobie edytować, dodawać użytkowników. Mm, e, jeżeli chodzi o samo wyszukiwanie zdarzeń, jest ono również dostępne w tym miejscu. Możemy sobie zobaczyć, co tu się na tym naszym urządzeniu działo. Może to być tak gdzieś powiedzmy delikatnie bokiem, e, może to służyć jako takie urządzenie do rejestracji czasu pracy, ale w taki sposób bardzo, mm, prosty. Przechodzi-, przechodząc dalej do ustawień, e, to co nas interesuje, to zakładka sieć, e, dostęp do urządzenia i tutaj mamy zakładkę HikConnect. E, I włączamy ją sobie tak jak w przypadku kamer czy rejestratorów, podajemy kod weryfikacyjny, oczywiście u nas to będzie tam jeden, dwa, trzy, cztery, A B C D. Klikamy sobie zapisz, czekamy chwilę, zaraz zobaczymy, czy nam się uwierzytelni. Jest online. E, I teraz, e, co ciekawe, możemy sobie, e, tak na dobrą sprawę włączyć, e, priorytet, e, połączenia sieciowego, czy jest to sieć przewodowa, czy W LAN. No oczywiście nie mamy zapiętego LANu, tak więc no tutaj zostaje nam sam, e, sam właśnie W LAN. E, tak więc tyle. Jeżeli chodzi o, mm, dodanie urządzenia, no to tak na dobrą sprawę to, co możemy sobie, mm, zrobić, no to dodać je po numerze seryjnym, e, czyli no tak na dobrą sprawę, tak jak każdekolwiek, ta, tak jak każde inne urządzenie Hika, mm, w tym przypadku do aplikacji HikConnect i to sobie za momencik, em, wykonamy. Ok, jeżeli chodzi o dodanie, y, urządzenia do konta, no to tak na dobrą sprawę możemy zostać sobie w tej samej zakładce, bo tak jak wspomniałem, interesuje nas głównie numer seryjny, ale ciekawą opcją jest to, że urządzenie niżej w interfejsie generuje nam kod Q R, który zawiera już, e, numer seryjny i ten kod weryfikacyjny, czyli nie trzeba będzie go dodatkowo podawać. Mając aplikację, mamy tutaj aplikację, do której mamy dodany jakiś tam rejestrator, centralę alarmową, klikamy sobie dodaj, skanuj kod Q R, czyli że jest to kod Q R, najeżdżamy na kod. No i w tym momencie aplikacja znalazła naszą, nasze urządzenie, klikamy dodaj, no i urządzenie zostało dodane bez żadnego instalatora.
Nie robimy tutaj nic więcej. Pomijamy. No i urządzenie, tak na dobrą sprawę, jest już dostępne w naszej aplikacji. Zakładając, że mamy je tutaj, możemy sobie przykładowo zdalnie otworzyć drzwi. Ciekawa opcja, jeżeli mamy smartfon, który ma rozpoznawanie twarzy, czyli na przykład w iPhone'ie Face I D albo rozpoznawanie, tak jak tutaj, czytnik linii papilarnych, czy też wzorców linii papilarnych, możemy sobie zrobić dodatkowe zabezpieczenie na zasadzie, że otwieramy te drzwi naszym palcem albo twarzą, tak, w skrócie. Czyli jeżeli mielibyśmy tutaj iPhone'a, no to tak na dobrą sprawę pykamy sobie kłódeczkę, autoryzujemy twarzą i drzwi są w tym momencie otwarte. Jeżeli chodzi o zarządzanie z poziomu Hik-Connecta, to co możemy zrobić, no to oczywiście otworzyć drzwi, zamknąć drzwi, zostawić je otwarte na stałe. Pozostają zamknięte tak na dobrą sprawę, czyli możemy je sobie dalej zamknąć. Możemy sobie podejrzeć, jaki jest sygnał sieci. No i czy chcemy właśnie autoryzować tą funkcją, którą autoryzujemy sobie sam smartfon przy różnych innych operacjach. Jeżeli chodzi o usługę autoryzacji, no to tak na dobrą sprawę to są też kwestie związane z później z integracją z ProConnectem. Czas otwarcia drzwi, czyli w skrócie możemy sobie wy-, tutaj określić, jak długo będzie ten sygnał gdzieś tam podawany, jak długo będzie trzymało tą w cudzysłowie jedynkę. No i co tu dalej możemy zrobić? Możemy skonfigurować sieć, no ale w tym przypadku jest już ona wstępnie skonfigurowana, tak więc tak to wygląda. Możemy zmienić oczywiście nazwę urządzenia na drzwi jakieś tam konkretne, yy, przykładowo. Tak więc no, ciekawa opcja, możemy sobie to tutaj powiązać. Zakładając, że mamy to w Hik-Connectie, możemy tego Hik-Connecta później sobie zalogować na I V M S-a gdzieś tam zdalnie i dosłownie zdalnie z laptopa otwierać też te drzwi, czy chociażby kontrolować, jak one tam sobie pracują, jak użytkownicy z nich korzystają, pobierać logi, no i uzyskiwać powiadomienia wszelkiego rodzaju. Tak więc ciekawa opcja. Tak jak wspomniałem, urządzenie ma jeszcze też wbudowany, wracając na interfejs tutaj lokalny, urządzenie też ma włączoną, znaczy ma funkcję Bluetooth, ale ona działa w oparciu, tak jak wspomniałem, o hikcentral, o tą aplikację już do centralnego zarządzania. Możemy w tym przypadku, mając aplikację mobilną hikcentral, otwierać sobie drzwi w zasadzie zbliżając się tylko do nich, tak? Musimy mieć w tym przypadku oczywiście odpaloną aplikację w smartfonie Bluetooth. No i w tym przypadku, jeżeli urządzenie sobie zautoryzuje danego użytkownika, otwiera nam automatycznie te drzwi, tak więc ciekawa opcja, możemy to sobie wyłączyć, no bo na ten moment tak z tego nie będziemy korzystać. Punkt dostępu do urządzenia, no w tym przypadku wyłączamy, włączamy sobie ten access point, który mieliśmy do konfiguracji. Jeżeli urządzenie już jest zapięte z siecią, no to można to wyłączyć oczywiście, jeżeli nie chcemy, żeby ktoś nam sobie tym mieszał. Uwierzytelnianie to jest to, o czym mówiłem w aplikacji mobilnej, w interfejsie webowym, można powiedzieć, w smartfonie, czyli to, jak chcemy uwierzytelniać użytkowników. Urządzenie wspiera też protokół Wiegand, tak więc możemy go sobie tutaj uruchomić i zintegrować na przykład z jakimś zewnętrznym systemem kontroli dostępu. Same ustawienia terminalu, no to tak na dobrą sprawę, czy chcemy sobie no tutaj włączyć ten tryb roboczy, tak no nie jest domyślnie włączony, bo tak na dobrą sprawę urządzenie no działa jako, jako, jako sam terminal, tak więc nic tutaj więcej nie zrobimy.
Jeżeli chodzi o kartę, no to tak na dobrą sprawę możemy sobie wybrać, jaką kartę będziemy chcieli sobie tutaj aktywować. I tak na dobrą sprawę to, co mamy jeszcze na dole, no to konserwacja i zabezpieczenia, czyli interfejs przeniesiony praktycznie no, ze wszystkich innych urządzeń. Aktualizacja, kopia zapasowa i resetowanie, debugowanie urządzenia i dziennik, uruchamianie ponowne, jeżeli chcemy sobie zarządzać, że tak powiem, no tutaj tym urządzeniem gdzieś tam z zewnątrz. No tak jak wspomniałem, możemy sobie tutaj, że tak powiem, tym urządzeniem bezpośrednio z tego miejsca działać. Jeżeli chodzi o I V M S, no to w zasadzie klikając sobie tutaj te ustawienia będziemy mieli no, interfejs użytkownika przeniesiony z przeglądarki, tak więc tak to w skrócie wygląda, ale ważna rzecz, tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o I V M S-a, mamy ten protokół integracyjny, ten port integracyjny hikowy osiem tysięcy, czy też w tym przypadku osiemdziesiąt H T T P i możemy sobie zarządzać tą listą użytkowników z tego miejsca i wysyłać na urządzenie, tak więc przy bardziej złożonej infrastrukturze możemy sobie tymi użytkownikami, mając kilka takich kontrolerów, możemy sobie zarządzać nimi centralnie, można powiedzieć, z I V M S-a. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o odpalenie i konfigurację urządzenia. Możemy teraz przejść do podsumowania tego materiału. Omówiliśmy oraz skonfigurowaliśmy urządzenie, możemy przejść zatem do podsumowania tego materiału. Tak jak wspomniałem na początku, urządzenie jest niezależne względem kontrolera przejść, nie potrzebujemy żadnego dodatkowego modułu czy też bramki, która umożliwiałaby nam korzystanie z tego urządzenia. Funkcjonalności, które oferuje sama seria K jeden T osiemset pięć, czy też model, który tutaj mamy, czyli M B W X, to też bardzo ciekawa sprawa, bo tak na dobrą sprawę w jednym urządzeniu możemy sobie weryfikować użytkownika na w zasadzie no, dwa, trzy sposoby. Dalej idąc, jeżeli chodzi o wbudowany czytnik, w tym przypadku jest to Mifare, jeżeli chodzi o czytnik UNIQ, gdy chcemy na przykład korzystać z tego kontrolera jako dodatek do istniejącego systemu, który działa w oparciu o właśnie UNIQ, jest on do zamówienia, tak więc tutaj nie ma problemu, jeżeli chcemy taką wersję konkretnie z Unikiem, też jest ona dostępna. Idąc dalej, jeżeli chodzi o możliwość integracji z aplikacjami, tutaj HikConnect, bardzo fajna sprawa. Możemy sobie korzystać z kontrolera zaraz obok rejestratora, czy też systemu wideodomofonowego, tak więc jest to kolejny plus. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o to urządzenie. Oczywiście wszystkie informacje dostępne są na naszej stronie, na stronie również też hikvision kropka com, jeżeli chodzi o aspekty techniczne. Tak więc serdecznie zapraszam do informacji, do pozyskania informacji od nas ze strony. Kolejny film na naszym kanale to oczywiście kolejny kod rabatowy dla naszych widzów. U dołu ekranu wyświetla się kod, który należy wpisać w momencie składania zamówienia w naszej platformie zakupowej kamera I P kropka com. Kod upoważnia do naliczenia kilku procent dodatkowego rabatu na zakup chociażby takiego modułu kontroli dostępu. Jeszcze kilka słów, jeżeli chodzi o wsparcie firm instalatorskich. Jesteśmy w stanie zaproponować rozwiązanie, pomoc z wdrożeniem, jak również pomoc posprzedażową, tak więc serdecznie zapraszamy wszystkie firmy instalatorskie do kontaktu. Wszystkie informacje kontaktowe znajdują się w opisie tego filmu. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.